Lecimy z drugim odcinkiem Rusty Lake Paradise. Ja oczywiście jestem Flothar i witam was w tej pięknej grze. Mamy teraz plagę trzecią i jest to plaga wszy chyba? Coś takiego z tego co pamiętam było. Packa na muchy. No to będziemy na pewno mieli muchy. Tu jest jakiś symbol, nie mam pojęcia, o co chodzi, ale wiem, że samą grę możecie kupić za parę złotych, na przykład na G2 z kodem Flothar. Linka podrzucę wam oczywiście w opisie. Mamy małże do otwarcia. Tu są symbole, które będą mi potrzebne, ale dopóki nie ma więcej tych symboli, no to nie idę po mój piękny notatnik, gdzie mam po prostu wszystkie te rzeczy zapisane. Tutaj mamy coś. Czy mogę? Packa na muchy, dobra. Czyli tym razem będziemy musieli zabić muchy. Albo coś innego zrobić. To jest ta roślinka, nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale ona też zjada takie małe owady. I pamiętam, że się jej bałem kiedyś. Chociaż nigdy jej nie spotkałem, to nie wiem, taki miałem przerażający wygląd, ale to za dzieciaka. Dobra, to jest jakieś odchody. To możemy posprzątać? Nie, niestety odchodów nie można posprzątać, ale już wiemy, na czym będziemy operowali w tym właśnie. Cześć pszczółka. Na czym będziemy po prostu operowali w tym rozdziale. Tutaj masaż? Czy ty masz... A, ty masz wszy. Okej. Nie miałem nigdy wesz, wszy, we, wszy. Nie miałem nigdy czegoś takiego, takich rzeczy. Tutaj garnek będziemy oczywiście musieli zrobić, czyli jakaś glina się przyda. Toporek, ślimak. Ślimaka i toporek też weźmiemy. Czy mogę od razu to porąbać? Okej, czyli nie możemy tego jeszcze porąbać, trzeba będzie coś innego zrobić. Są wszędzie, powiedziała babcia. No tak. I oczywiście będzie nam potrzebny też ten sześcian, który gdzieś tam na pewno znajdziemy. Zobaczymy. Tak, mogę to otworzyć znowu, więc spoko. Powiem wam, że wydaje mi się, że gierka będzie bardzo krótka i zajmie mi na pewno o wiele mniej czasu niż właśnie Rusty Lake Roots, bo z tamtym się troszkę męczyłem. Dobra, na początku bym zrobił coś takiego, żebym ci po prostu obciął włosy. Dokładnie. Na łyso, na łyso. Okej. Mhm. Kółko. Tutaj mamy strzałkę i tutaj mamy taką jakby tarczę. Ty, ona mu odcięła ucho. Ty jesteś... On nawet nie zareagował w żaden sposób. No, tak, normalne całkowicie. Dobra, chodźmy tutaj, bo bardzo bym chciał użyć łopaty. Glina. Okej, czyli mamy dwie kubki gliny. Do tego oczywiście będzie nam potrzebna woda, a że wody na razie nie mam. Dobra. Czy coś mogę tutaj dać? Packa? Coś? Ucho? Nie. Nie, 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 nie. Dobra. Dajmy glinę. Zobaczymy, czy to od razu będzie działało.
Aha, czyli nawet wodą nie musimy jakby przemywać tego, znaczy przemywać, używać wody. Dobra, i muszę zrobić dwa dzbany. Tutaj będzie, powiedziałbym, że coś takiego. Nie, tu musi być bardziej okrągłe. Okej, pierwszy dzban jest, czy tam wazon. I teraz drugi. Nie wiem, gdzie jest glina niestety. Dobra, wiecie co? Cofnijmy może się na sam początek. I tak, czy siekierą mogę rozwalić ul? Tutaj będzie coś z pszczółką. Będę musiał czegoś użyć. Ślimak? Nope. Niestety nie o ślimaka chodzi. Dobra, tutaj wycofajmy. Ślimaka może dać tutaj. Ucho tutaj. Dzbanek. Dobra, poniosło mnie, sorry. Dobra, czyli potrzebuję jeszcze dwóch przedmiotów. Tutaj jest... Ach, to drzewo trzeba ściąć. No tak, bo jako, że było zaznaczone i mamy nowe przejście do nowego poziomu? Wow, chwila, czy tu są... Są jakieś malowidła, coś takiego, ale nie, nic z tego nie wychodzi. I znowu jest ta mina. Ta dziwna mina, jakby się czegoś naćpał.
My blood sugar level is very low today.
Mam dziś bardzo niski poziom cukru we krwi. No to masz dzban. A, czy... Ja wiem, co byś ty chciał. Ty byś chciał miód. Ale gościu, miodu nie ma, bo ja się boję pszczół, sorry. Dobra. Pierwszą rzecz już masz. I od razu się muchy zleciały.
My blood sugar level is very low today.
Mhm. Czyli tak, weźmy ten. Czy to będzie nie żywica, taki sok z drzewa? Jak to się nazywa? Sok z brzozy. O, może tak być, czemu nie? Dobra, proszę bardzo, sok z brzozy dla ciebie. I tutaj będziemy musieli położyć te dzbany. Ale dziwne jest to, że ja miałem na 100% więcej tej gliny, a ona mi gdzieś zniknęła po prostu. Mhm. I teraz, czy tutaj coś jest siekierką? Uuu, małż. Rozumiem. Pod kamieniem nie mogę nic. Nie rozumiem to bardzo, o co chodzi z tymi symbolami. Aha, tutaj. Okej. Nie wiem, czy to było od samego początku, czy też nie. Sekunda. I co ja mam tutaj zrobić? Okej, oko. Dobra, mamy oko. Jeżeli nic za chwilę nie znajdę, to wiadomo, że będzie magia montażu i to przyspieszę. Ale jest szansa, że uda mi się to zrobić bez żadnych cięć ani niczego takiego. Mamy pierwsze oko. Czyli musimy chyba to wszystko przenieść w taki sposób, aby to się znalazło tutaj. Dobra, jest. Aha, czyli o to chodziło, super. I mamy cebulkę. Cebulkę, którą pewnie będzie trzeba gdzieś zasadzić. Chociaż nadal nie rozumiem, o co chodziło z tymi symbolami. Albo cebulkę trzeba będzie dać tutaj. Nie, małż na 100%. Pięknie. Jakaś czwarta rzecz. Co mogę zrobić z cebulką? Zasadzić gdzieś? Nope. Packa na muchy. Siekierą nie da się nic zrobić. Teraz dwie pszczoły. Trzy. Aha, tak.
I teraz tu? Aha, dobra, rozumiem, trzeba po prostu klikać na daną pszczółkę, później wylatują dwie i tak dalej, i tak dalej. Dobra, teraz leci miodek. Aha, mogę go <laughs> zebrać w rękę. O Jezu, najgorsza rzecz, po prostu klejący się miód do rąk. Często sobie słodzę na przykład, nie wiem, herbatę miodem i kurde, niby nabieram na łyżeczkę, a tak naprawdę i tak się upieprzę tym miodem i wszędzie ten miód jest. No może wiadomo, przesadzam trochę, ale rozumiecie, o co chodzi. Czemu ciebie... Tobie nie przeszkadza, że się zamienilisz w gigantycznego rogala? Albo nie, no wiadomo, że to jest larwa. Chwila, mogę i... Cebulka. Mam dwie cebulki. No przynajmniej zjadłeś pożywne śniadanko. Jakieś plusy. Dobra, czy tą cebulkę mogę dać tutaj? Nope. Czyli będę musiał komuś innemu, ale ja naprawdę nie kojarzę, kto mógłby potrzebować tej cebuli. Tutaj? Tu jest cały czas ten symbol, chyba że... Okej. Aha. Kwiat. To teraz spróbujmy to szybko wyrosnąć. I mamy kolejny kwiat. Kto potrzebuje kwiatków? Może babcia? Chodźmy, zobaczmy do babci. Są wszędzie. Packa na muchy. O! Giez. No dobra, to są takie muszki irytujące. Tutaj też raczej nic nie mogę zrobić, z tym też nic nie mogę zrobić. Gdzieś muszę się cofnąć jeszcze, no bo tak. W tym miejscu nic nie ma. O, na okna nie mogę kliknąć, więc powiedzmy, że to miejsce na razie wykreślamy. Musimy wrócić tutaj do domu. Chyba że te muszki dajemy tutaj. O, i mamy trzy kwiaty. Trzy różne kwiaty. Ja, ale i tak potrzebuję jednego dzbana i nie wiem, jak to zrobię, bo mi ta glina zniknęła. Właśnie sobie siadałem do zmontowania tego filmu i okazało się, że mniej więcej od tego momentu do końca już całego filmu, czyli do następnej plagi, niestety w ogóle mi się film nie nagrał, także nagrywam go jeszcze raz. Witam was mniej więcej 3 dni później po nagraniu tego fragmentu. Widziałem, że komentarze w ogóle były pozytywne i podoba wam się gierka, także będzie na pewno kontynuowana. Dobra, musimy teraz zakończyć tą misję tak na szybkości. Ja oczywiście, wiadomo, będzie to taki troszkę speedrun, no bo już wiem mniej więcej, co muszę tutaj zrobić, chociaż jak widzicie, cały czas popełniam jakieś tam gafy. Okej, idźmy sobie, właśnie muszę wyhodować te dwie roślinki. Teraz sobie przypomniałem, że jeszcze mi tylko to zostało i plaga tych much będzie już zakończona. Nie pamiętam niestety, jaka była kolejna plaga, ale tym się za chwilę zajmiemy, bo kurde, serio nie pamiętam. <laughs> Bo niestety nie mam, mówię, no, jakby wideo się zatrzymało w tym filmie, bo jest w tej grze tak, że tutaj mamy, zobaczcie, teraz mam na full screenie gierkę i wystarczy, że na przykład ją zminimalizuję, to wtedy wszystko się pierdzieli, nie można po prostu tak robić. Dobra, wkładamy te dwa kwiatki, nie wiem czy tutaj, nie trzeba było żadnej kolejności. Podlatują sobie muszki i uwaga, musicie to zobaczyć, musicie być tego świadkami, co tutaj się właśnie dzieje. Nie wiem, dziwnie mi się nagrywa, taki już wiecie, dogrywa bardziej część filmu, skoro właśnie, no, <laughs> skoro już to nagrywałem raz i wiem dokładnie, co tutaj się dzieje. Dostaniemy sześcian, tutaj oczywiście wiadomo, cała rodzinka w komplecie, nic się tutaj nie zmieniło. Dobra, dajcie mi czarny sześcian, dajmy to tutaj i nie wiem, czy będę musiał wybrać sam kolejną plagę, czy po prostu gierka już będzie jakby wiedziała, jaką plagę ja dokładnie chcę kolejną przejść. Dobra, cyk, cyk, cyk. I co? Plaga zaliczona. Zobaczymy, gdzie mi pokaże. Tak, to była ta plaga, ta już była. Ta też. Nie wiem, czy można tak to powiedzieć. I to jest... A, to jest z tymi ogromnymi muchami teraz plaga. Jak widzicie, tutaj chyba tą będę przechodził w kolejnym odcinku, ale została mi jeszcze ta. Chcesz zagrać ponownie, by odkryć więcej tajemnic? Zgadza się.
Fourth plague. Flies.
Muchy. Dokładnie, tak się nazywa ta plaga. I teoretycznie powinienem wiedzieć, co muszę tutaj zrobić. Więc zobaczymy, czy wszystko zapamiętałem po paru dniach. Dosłownie parę dni minęło. Chwila, tutaj mamy ten kokon. A, i wiem, i wylatuje stąd taka ogromna mucha. Ona wygląda tak creepy, ona jakby przez cały rozdział będzie się przewijała, także musicie się do niej przyzwyczaić i potrzebujemy 3 serc, aby odblokować przejście do takiej jaskini albo czegoś takiego. I tam będzie coś na nas czekało. Ale tutaj, o, pamiętam, z czym się męczyłem, <laughs> ale już nigdy więcej. Dobra, na początku trzeba dać oczywiście drewienko tutaj, cyk. To tutaj ciekawa osoba też wyjdzie z tego, Gara. I to jest nie kto inny jak babcia z marchewką. Tak, babcia z marchewką, która się ukrywała w ogromnym kotle. I ostatnio z tego miejsca udało nam się pozyskać glinę, no to teraz musimy po prostu wybawić królika, który niestety zostanie zabity przez tą ogromną, zmutowanego mucho człowieka, tak chyba można go nazwać. No właśnie. Wyssał chyba z niego krew i mamy serce królika, którego będziemy musieli użyć. W sumie na razie... O kurde, to jest ta zagadka. Dobra, może się też obejdzie bez cięcia, bo chciałbym, mówię, jak najszybciej to dograć. I teraz trzeba dać to cyk, cyk. I to trzeba będzie przetransportować źle. Tak.
Teraz jeszcze jedno. Ok, teraz musimy to zamienić miejscami. Pyk, zobaczcie, jak szybciutko to poszło, jak człowiek już wie, o co chodzi. No i tutaj się ukrywa ta siostra. Ona jest w ogóle niewidoma. Dopiero teraz się dowiedziałem jakby o tym. Dobra, mamy jedno serce. Potrzebujemy jeszcze dwóch. A, i to jest ta zagadka. Dobra, ta zagadka, to przyspieszę, bo to jest dość nudne. Polegała na tym, że musimy wskazać temu naszemu, to jest rak czy homar? Temu zwierzątku, aby po prostu w odpowiednią stronę szedł i dochodził do tego punktu mety. I jest chyba 4 są poziomy albo 5 poziomów i w każdym trzeba po prostu rozkminić, jak to dokładnie ma zostać zrobione. Dobra, udało się rozwiązać tą zagadkę, teraz podlatuje znowu ta mucha i w ten sposób dostaniemy trzecie serce. Powiem wam, że teraz to mówię, to idzie bardzo łatwo, jeżeli już raz się to przeszło, ale wcześniej no trochę nad tą zagadką tutaj siedziałem, bo były 3 poziomy chyba. I proszę bardzo, mamy krabie mięso. To nie dokładnie to było serce, ale chwila, ten gościu też mi chyba coś musiał dać. Aha, robaczka. Tylko czy ja miałem ścisnąć robaka, czy miałem... A, już wiem, po co miałem użyć tego robaka, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, na samym początku tego poziomu był ptak. No i tego ptaka <sighs> będziemy musieli zabić. Powiedzmy szczerze, nie ukrywajmy tego, ptak będzie musiał zginąć i to jeszcze taką dość nieprzyjemną śmiercią. Okej, czyli tak, musimy użyć patyka. Dobra, patyk jest, dajemy robaczka. Ptaszek sobie idzie w jedną stronę. O! Zauważyłem robaka. I podlatuje. Znaczy i podlatuje teraz ogromna mucha. <laughs> Nie wiem, dlaczego mnie to cieszy. To nie powinno być w ogóle zabawne. No i dostajemy trzecie serce. Kurde, jeżeli się wie, co się robi, no to ten poziom naprawdę nie wiem, ile trwał. Z 4 minuty, może 5 minut maksymalnie. Ale no, to pokazuje, że ta gra nie jest skomplikowana, tylko ja sobie ją sam utrudniam, szukając jakichś niestworzonych rzeczy i próbując połączyć przedmioty, które kompletnie do siebie nie pasują. No, także mamy diamencik i musimy go włożyć w te drzwi. Odblokowuje nam się tajemne przejście w górze. I tutaj, o, mamy tego gościa. Nie pamiętam, jak dokładnie szły te symbole, bo tu są pewne symbole. S równa się 1. No to bierzemy sobie od razu, przestawiamy S na jedynkę. Później szukamy drugiego symbolu i to będzie taki latawiec i to będzie trójka. To już wiemy, że ten symbol musimy dać na trójkę, któryś z nich chyba był na dziewiątkę. Coś takiego. O, dobra, nawet z pamięci. Po prostu te dwa ostatnie symbole także były w tej księdze i w ten sposób mogliśmy je łatwo zdobyć. Tutaj mamy tego gościa, który się bawi tą kostką. Nie wiem, podziwia, ale piękna kostka, ale ona mi się podoba. Dalej, weź go zabij. Chyba go ma zabić ta mucha. Uwaga. No. <laughs> Na początku myślałem, że on mu wbił to w ucho, ale zobaczcie, tu ma ucho, no on mu wbił ten jego ryjek za ucho. No i gościu umarł, dzięki wielkie.
Mhm. Kiedyś nauczysz się prawdziwej natury poświęcenia. A na razie dajcie mi czarną kostkę, bo chciałbym zakończyć ten... Przepraszam, czarny sześcian, bo chciałbym zakończyć ten poziom, bo no nie wiem, dogrywanie tak w połowie filmu to ja rozumiem, że nikomu się po prostu coś takiego nie podoba. Ale wiecie, sytuacja awaryjna, miejmy nadzieję, że już w kolejnych odcinkach coś takiego się nie pojawi i uwaga, uwaga, proszę bardzo, misja kolejna zakończona. Także co mogę powiedzieć na zakończenie? No kolejny odcinek jutro najprawdopodobniej, bo będę chciał wrzucać to codziennie, tak sobie ustaliłem, bo na razie nie mam żadnych fajnych gierek przygotowanych. Minecraft trochę się mi znudził, jeśli chodzi o przygody z Flotharem, więc będziemy sobie wrzucali Rusty Lake Paradise. No i to jest kolejna plaga, którą się zajmiemy już w kolejnym odcinku, a na razie dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało i nie przeszkadzało wam to, że połowa filmu jest bez kamerki, nagrana troszeczkę inaczej, bo jednak, wiecie, już wiedziałem, co robiłem, więc nie było tego efektu zaskoczenia. Miłego dnia wam życzę i do zobaczenia już jutro. Na razie, cześć, papa, hej!